Ja oczekuję po pierwsze, pan minister Witold Waszczykowski podjął już działania, domagając się od naszego ambasadora w Unii Europejskiej, ażeby porozmawiał z panem przewodniczącym Schulzem. Dla mnie takie wypowiedzi, a nie jest to już pierwsza wypowiedź w takim tonie i w takim charakterze pana przewodniczącego Schulza dotycząca Polski i spraw polskiej, dla mnie są nie do przyjęcia. Nie wyobrażam sobie, że polityk zajmujący tak eksponowane stanowisko w Unii Europejskiej wyraża swoje opinie tylko i wyłącznie na podstawie doniesień medialnych i oczekuję, że pan Martin Schulz nie tylko że zaprzestanie takich wypowiedzi, ale również przeprosi Polskę, bo w tej chwili to są zupełnie nieuprawnione i, tak jak mówię, nieprzyjęte moim zdaniem w opinii politycznej świata wypowiedzi. Źle się dzieje, jeżeli szef Parlamentu Europejskiego, który przecież jednoczy wszystkie państwa Unii Europejskiej, gdzie wszyscy są równi, wyraża się w taki sposób o jednym z państw członkowskich. I chcę też przypomnieć nie tylko panu przewodniczącemu Schulzowi, że w Polsce odbyły się demokratyczne wybory i dzisiaj rząd tworzy ugrupowanie polityczne Prawo i Sprawiedliwość, które zostało obdarzone zaufaniem polskich obywateli. Ale to jest również moim zdaniem kwestia tego, o czym mówiłam w swojej poprzedniej wypowiedzi. Czas, żeby politycy opozycji przestali tworzyć taką atmosferę zagrożenia i przenosić te swoje elementy walki politycznej, które próbują w tej chwili, do których próbują wykorzystać Trybunał Konstytucyjny na forum międzynarodowej. Naprawdę do wszystkich polityków troszkę opamiętania, proszę, drodzy Państwo.